Witam wszystkich Państwa, nazywam się Mańkiewicz Wojciech, reprezentuję firmę Manitou Polska, gdzie obsługujemy rynek z mojej strony pod kątem rolniczym poprzez sieć naszych dealerów, sprzedaż maszyny i w tej chwili mamy przyjemność, jesteśmy u naszego klienta, pana Wróblewskiego, który ma maszynę M L T siedem trzy pięć.
Pięć. Tak, zgadza się.
Silnik stukonny, do, do, dobrze pamiętam, pompa wielotłoczek tam jest, sto pięćdziesiąt litrów na, na, na minutkę.
Tak jest, tak jest. Tak jest, zgadza się.
Silnik jeszcze Perkins, jak to nasi starzy klienci mówią, <laughs> że maszyny Manitou się dzielą na te, co ma miał jeszcze Perkinsa i całe potem.
Jeszcze Perkins. Do, dokładnie, tak jest, Perkinsa. Jeszcze, dokładnie, dokładnie, tak jest.
<laughs> Cała reszta potem. No, jak maszynka? Jakie, jak, jakie wrażenia w sumie po latach pięciu?
Pięciu. W czerwcu teraz mija pięć lat, jak jesteśmy y, szczęśliwym użytkownikiem tej maszyny. Nie żeby tam słodzić i wychwalać, ale naprawdę nie wyobrażam sobie życia dzisiaj w gospodarstwie bez, bez tej ładowarki.
No, słuchaj, maszynka ile ma już godzin? Tam pięćset.
pięć tysięcy dwieście godzin, pięć lat, czyli średnio tam ponad tysiąc godzin rocznie, wchodzi na okrągło. Zawsze co jakieś tam drobne awarie, coś tam się zdarza, ale jeżeli chodzi o, o, o całą resztę, jesteśmy zadowoleni.
No bo w sumie samo gospodarstwo to jest też profil właśnie trochę tak by rolniczo, jeśli chodzi o uprawę roślinną i hodowlę, mleko, tak, tak to.
Tak jest, ale tutaj głównie właśnie pod krowy, bo jeżeli chodzi o usuwanie obornika, yy, robienie paszowozu, gdzie paszowóz jest robiony dwa razy dziennie, więc ona na okrągło, no ale poza tym yy, nawet rzeczy, które może można byłoby nią nie robić, to i tak wykonuje się tą, tą ładowarką, no bo jest bardzo wygodna i, i sprytna.
I generalnie chyba uniwersalna, bo to jest trzy i pół tony do siedmiu metrów i to jakbyś tam zamyka temat zupełnie, czy...
Starcza na gospodarstwo o moim profilu, o naszej wielkości, naprawdę starcza, sprawdza się super. Nawet mówię, jest jakiś tam pomysł, yy, może tutaj się dogadamy z, z firmą i pewnie będziemy myśleć nad tym, żeby też kupić młodszy, lepszy, może większy troszeczkę,
No zwłaszcza nad naszą nową serię New Ag, no ta nowa seria New Ag.
tą siedem, siedem, pięć, siedem, trzy, siedem.
siedem trzy siedem, sześć trzy pięć, takie maszynki. No a generalnie sama maszynka e, przez ten okres użytkowania, nie wiem jak tam serwisowo to wy, wypadło, ilość tam us, us, usterek, jak to wyglądało, bo nasi klienci właśnie często się interesują, bo my nie chcemy tam gdzieś tam pokazywać maszyn nowych. No też pięć lat ma, no pięć tysięcy godzin ma, coś myślę, że można o niej powiedzieć.
To znaczy tak, oczywiście, problemy typowo rzeczy takie, typowo techniczne, czyli tak, wąż, pęknięcie węża. No, no to nie jest jakaś tam wielka awaria, tak? No coś, co na okrągło są jakieś ciśnienia, zmiany, coś tam.
Tak.
Może jakiś uszczelniacz na jakimś kole czy coś, ale żebyśmy na przykład walczyli czy z jakąś pompą, tak? Może o jakieś łożysko, ale tak, żeby na przykład stała maszyna, bo, bo, bo głównie jakiś silnik, czy pompa, czy układ. Nie, nie zdarzyło się. Nie, że po prostu no, rozmawiamy dzisiaj i chciałbym ją wychwalić, ale naprawdę przez te pięć lat mojego użytkowania, czyli tak jak mówiliśmy, średnio te tysiąc motogodzin, Rewelacja. Ja jestem, ja jestem zadowolony i, i mówię, jeżeli mogę powiedzieć, to polecam naprawdę maszynę.
No, bo tutaj też, też właśnie dzisiaj widziałem firma Hitmasz, autoryzowany dealer, który, który pan do maszyny sprzedał, dostał też dostarczył jakiś uszczelniacz, tak? To był uszczelniacz?
Tak jest, uszczelniacz, no właśnie leci olej, no pięć lat ją użytkujemy, tak? Na tylnym, tylne lewe koło jest przeciek, ale też, co jest ważne, robię telefon, jest albo serwis stąd, jeżeli wiem, że sobie z tym nie poradzę, albo jest szybka przysyłka części, też nie dopuszczamy do tego, żeby to coś się lało dniami, tygodniami, no bo wtedy rzeczywiście to ulegnie zniszczeniu i może być proces nieodwracalny, trzeba będzie kupować grubsze elementy, coś tam. Ale to jeżeli się dba, te podstawowe rzeczy, przesmarować oleje, paliwa, myślę, że
Czyli te pięć tysięcy godzin pojawiły się te tematy uszczelniacze, jakiś wąż, takie, takie, takie sprawy. I, i tak trzeba...
dokładnie, nic, nic, nic tam grubszego takiego, no mówię, no jeżeli chodzi o mówię, pomysł o zmianę, to tylko dlatego, że no już jest coś nowszego, tak, jest nowszy design, jest może troszeczkę silniejsza, tak jak żeśmy tu rozmawiali, ale to nie wynika z tego, że ona już mi się wytłukła, tak? Ja po prostu mogę ją dzisiaj sprzedać dalej, ja mogę ją dalej użytkować i pewnie jeszcze będziemy użytkowali, bo wiadomo,
Bo też w samym biznesie koszt maszyny na przykład używa się, sprzedaje między pięć a osiem tysięcy godzin, też jeszcze jakaś tam cena jest w miarę rozsądna, tak.
jeszcze może za coś, coś jeszcze otrzymać.
I jeszcze drugiemu klientowi ona jest w stanie też te drugie pięć tysięcy godzin czy osiem przepracować w miarę, w miarę, w miarę, w miarę dobrze.
Dokładnie, że no jest, jeszcze jest na takim, jak pan tutaj słusznie zauważył, na takim etapie, że, że ona jeszcze działa, jest wszystko ok, ale i wartość jest taka, że, że dokładnie.
Wartość o sprzedaży w miarę duża. Tak jest, wartość w miarę duża. A są klienci, którzy na przykład tak jak pan kupi maszynę, będzie użytkował, nie wiem, dwieście czy trzysta czy, czy pięćset godzin rocznie przy, przy, przy samej produkcji roślinnej i ona przez kolejne dziesięć lat, że tak powiem, bez, bez, bez ale będzie, będzie, będzie chodzić.
Dokładnie.
No bo tak jak widzimy, bo tam no też wszyscy patrzą po tym rynku maszyn uży, używanych, wartość o sprzedaży za Manitou jest, jest w miarę wysoka i <clears throat> mamy takie progi do pięciu, ośmiu lat i powyżej ośmiu lat gdzieś tam, tak jak to, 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 to mniej więcej widać. Także kolejnym tematem, który gdzieś tam też interesuje naszych klientów, który się pytałem właśnie gdzieś tam, no pana opinia za nich ważna, bo są to ludzie, którzy są jakby przed podjęciem decyzji zakupu. To są ważne informacje. Kwestia eksploatacji, na przykład podstawowy parametr, samo zużycie paliwa, bo u nas w Manitou było tak, że na przykład silniki te starsze, co były, był silnik Perkins, później pe pewne modele miały silniki Mercedesa, właśnie te trzy i pół tonowe, teraz weszliśmy od kilku lat w silniki Deutscha, nie? I generalnie jakby o tym gdzieś tam e, mamy wyobrażenie właśnie o silnikach Mercedesa, jak jest, jest, jest klient o silnikach Deutscha, a jak Perkins się plasował, w jakim przedziale gdzieś tam mniej więcej, tak, takie panowie, wiadomo, no tak jak no
To znaczy wszystko zależy w, w jakich warunkach, znaczy tak, ale średnio. Średnio, jeżeli chodzi o średnio, myślę, że to się kręciło gdzieś około pięciu litrów na, na motogodzinę, nie?
średnio, bardzo tak średnio, no gdzieś tak, gdzieś tak, gdzieś tak, gdzieś tak, no. Bo to jest właśnie charakterystyka pracy, że na przykład masz tak jak u pana w, do w hodowlach, nie? I trochę jakieś zbieranie balotów pewnie coś tam jest, coś tam przy kiszące, usuwania błonnika, po coś innego.
Dokładnie. Czy jakieś prace ziemne, bo na przykład robimy kopce na, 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 zwykłej na ziemi, tak? Więc jakieś tam prace ziemne, no to coś tam wychodzi, ale średnio, średnio liczę, myślę, że koło, koło tych pięciu.
Koło, w tym, w tym prze- A transport może pan robi jakiś dalszy jeżdżenie tą maszyną, czy?
To no, mamy gospodarstwo raczej tak tam, mówmy siedem kilometrów najdalej gdzieś tam mamy, mamy ziemię.
No, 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 najdalej.
Staramy się może tak nie, tak nie jeździć, gdzieś tam nie robić z niej jakieś tam auta takiego do transportu. Raczej wszystko się tutaj
Bo generalnie mówię, z charakterystyki pracy tych maszyn, coś tam zauważamy z opinii klientów, nie? Że właśnie prace gospodarskie i tak dalej właśnie wychodzą około tam pięciu litrów, nie? Ale jak już wjedziemy w trasę z przyczepami, transport robimy, to wtedy to zużycie paliwa potrafi gdzieś tam wzrosnąć nawet do dziewięciu, dziesięciu litrów, nawet więcej, to jest takie, takie różne, nie?
wzrosnąć. No nie potrafię, dokładnie, dokładnie.
Ale, ale pan tego nie miał odczucia, bo tego transportu nie było, nie?
Czysto tak tutaj praca w gospodarstwie, więc tak oscylowało około tych pięciu, pięciu litrów, nie?
No a mówię, a nasza sieć dealerska, bo tu pana obsługuje autoryzowany dealer firma Hitmasz na Kujawsko-Pomorskie.
Hitmasz w Toruniu, dokładnie, dokładnie.
Oni robią serwis, sprzedaż, wszystko, wszystko i generalnie współpraca.
Wszystko, wszystko jest super. Jest naprawdę, co mogę jako tutaj prywatnie powiedzieć, ja jest nieraz po godzinach coś, jest, jest wiesz, godzina, wie pan, przeważnie jak coś się wydarzy, czy jakiś pęknie wąż, że olej wyciągnie coś, to nie w godzinach takich normalnych, tylko mówmy szesnasta, siedemnasta, wykonuję telefon, y, przeważnie tutaj do właściciela firmy, do pana Kutunowskiego, nie ma problemu, ktoś dojedzie, ktoś wyda, ktoś zrobi, no dlatego wiążę dalej, myślę, nadzieję, że będziemy dalej współpracować i dlatego, jeżeli może mi pan tutaj obiecać i powiedzieć, że ta nowa wersja rzeczywiście, jeżeli chodzi o zużycie paliwa, utrzymuje się podobnie, czy, czy nie? Co, co może...
Tak, no jeżeli chodzi o doświadczenia nasze, które już mamy właśnie z nowymi modelami Newaga, z silnikami Deutscha, będzie porównywalna właśnie do silnika Perkins. Nie? Mieliśmy tam kilka silników i mamy jeszcze tam nowe Perkinsy czy Mercedesy i tak, tak dalej. Tam to wyglądało dosyć różnie, ale w tej chwili chodzi o Deutscha. Deutsche w naszej ofercie już jest trzeci rok i widzimy na, naprawdę bardzo identyczne, porównywalne zużycie, jeśli chodzi o ten starszy Perkins. To właśnie około pięciu litrów, pięć, pięć i pół do sześciu litrów, gdzieś tak się to, to waha, nie? I myślę, że w Newagu będzie Pan bardzo zadowolony, zwłaszcza z kabiny, bo to jest nowy model kabiny zupełnie z samej maszyny i maszyna będzie mocniejsza, bo to już będzie maszyna sto trzydzieści koni, trzy przecinek siedem tony, to już będzie naprawdę gdzieś, gdzieś tam myślę, że górna półka.
Myślę, że... My, myślę, że...
<laughs> Ale ważne, że osprzęty zostaną te same, nie? Bo to jest też...
Czyli cała reszta, czyli montaż, znaczy montaż, inaczej, jak to się nazywa, chcę powiedzieć, zapięcie łyżki, to karetka, wszystko zostaje,
Tak, karetka, wszystko, wszystko jest to, to, to samo, tylko też właśnie jest to, co widzimy, że dobór czasami łyżek czy chwytaków, nie? Między maszyną siedem trzy pięć a siedem trzy siedem, nie? Generalnie będzie Pan to może troszkę szybciej pracował, ale osprzęty myślę, że wystarczą te, te same. Że nie ma tego problemu jakby z zmianą os, os, osprzętu, że bo czasami klient jak kupi maszynę dużo, dużo większą, to musi dokupić też nowe, nowe osprzęty, no bo kupić maszynę czterotonową i mieć łyżkę załóżmy dwumetrową, no to, to, to jest bez sensu, no to się, to się mija.
no to się trochę mija z celem, dokładnie.
Ale w tym przypadku, czy by to łyżka właśnie dwa czy, czy dwa i pół, jakie pan, czy chwytaki do bornika, cokolwiek by było, to, to będzie to, to ten sam model będzie, tak.
Czyli maszyna jest ponownie wielka.
Ale będzie troszeczkę szybciej, troszeczkę lżej, bo maszyna jest troszeczkę mocniejsza, nie?
No to myślę, że, że będziemy w tym kierunku szli.
No to fajnie. <laughs> No dobrze, nie?
No. No, a, a samo gospodarstwo, mówię, jeżeli my, skąd jakby gdzieś tam pomysł na teleskopa? Czy ciągnik z turem był, był lepszy, czy teleskop był lepszy?
Tak, to znaczy właśnie, nie, nie, znaczy chodzi tak, w gospodarstwie jeszcze jak przyjąłem po rodzicach, był polski Ursus z turem, potem po kilku latach, jak zaczęliśmy z małżonką sami gospodarzyć, urodził się pomysł, może kupić jakiś zachodni ciągnik.
Z czego to wynikło?
No kupiliśmy zachodni ciągnik, nowy ciągnik z turem i myśleliśmy, że już złapaliśmy Pana Boga za nogi. Niestety wyszło odwrotnie, znaczy niestety, stety. W momencie, kiedy rozmawiałem gdzieś na jakichś wystawach, czy u jakiegoś kolegi, powinieneś kupić ładowarkę, ładowarka, to jest, nie wiem, ja tam przesadzają, po co tam takie? Rzeczywiście, wie pan, w momencie, kiedy kupiliśmy ładowarkę, tur stał się elementem zbędnym w gospodarstwie. Naprawdę na tą chwilę nie korzystamy w ogóle z tego. To nie, że chcę przechwalić. Nie. Sama praca. Powiem panu, nawet gdy jest awaria typu pęk, wąż, coś tam, mamy do zrobienia paszowóz, to może to dziwnie zabrzmi, ale te nasze krowy muszą poczekać tą godzinę czy dwie, zanim dowiozę olej i wąż, bo nikt nie chce zrobić turem. Bo na przykład syn, który ma dwadzieścia lat, mówi, tato, turem się nie da zrobić paszowozu. Ja mówię, jak się nie da? Przecież ludzie kiedyś tylko na tym się... Tato, przyzwyczaiłeś nas do czegoś dobrego i na tym się nie da. No wie pan, no zwrotność, no w ogóle nie ma o czym mówić, nie?
Nie. Jest, jest dużo racji. Jest pewien już gdzieś tam, tam myślę, taka, taka granica gospoda, gdzie jeszcze ten ciągnik z turem sobie radzi, ale powyżej tej pewnej granicy już raczej tylko ładowarka. Pytanie, czy nowa, czy używana, czy jakakolwiek, to nieważne, ale już ładowarka sama, sama w sobie, nie?
Myślę, że właśnie dzisiaj gospodarstwo, jak już posmakuje, czy nowej, czy, czy używanej, już nie wróci do tura nigdy.
Tak.
Nie? Myślę, że to jest, to jest coś, co jest dzisiaj, to jest niezbędny element w gospodarstwie.
Zresztą rynek ładowarek jest w Polsce rosnącym rynkiem i na świecie jest rynek rosnący. Najmniejsze tych maszyn, tam widać potrzeby u nas, nie? Że większość gospodarstw, jak pan mówi, no, myśli o ładowarce lub kupiło, lub będzie kupować drugą. Mam przy takiej gospodarstw na przykład kupili jedną, minęło trzy, cztery, pięć lat, już jest druga na przykład, nie? Ładowarka. A gospodarstwo się może wzrosło dwadzieścia procent, może coś, nie? I widać, że te maszyny jednak, jednak mają, mają swoją potrzebę. Tak, tak więc teraz może generalnie podsumowując całą, całe nasze spotkanie, naszą wizytę u, u Pana. E, maszyna pięć tysięcy godzin, ponad e, pięć lat maszyna, gospodarstwo, hodowla, mleko, e, mleko i troszkę roś, roś, roślinnej.
Tak jest.
E, maszyna użytkowana bardzo wszechstronnie.
No i w warunkach naprawdę można powiedzieć spartańskich momentami, bo gospodarstwo nie jest w całości utwardzone, gdzie, gdzie będzie można potem to zobaczyć. Przy takiej pogodzie, jaka była dzisiaj, wlało naprawdę fajnie i, i no, gdzie potrzeba, to fajnie, że popadało, no tu niekoniecznie przy tych kopcach. Pracuję naprawdę w błocie, w ciężkich warunkach, daję radę, naprawdę daję radę.
Tak. Cieszę, cieszę się bardzo z, z, z opinii. Teraz generalnie Pan myśląc o wymianie, e, raczej idziemy w tą, jakby zakład parametry troszeczkę lepiej. Ta siedem troszeczkę, troszeczkę lepiej.
Troszeczkę, nie potrzebujemy, żeby to był jakiś dłuższy, znaczy ramię, żeby się, znaczy ten teleskop, żeby się wysuwał na większy.
Dokładnie.
To wszystko, tylko tak jak pan tu zauważył, że pompa jest może mocniejsza, będzie ona trochę szybsza, że będzie można może dwie czynności czy trzy wykonywać jednocześnie.
Tak.
W jakiś sposób usprawni to, ale wielkość maszyny na pewno nie będziemy przesadzać, bo Ta, to wystarczy na nasze gospodarstwo. To jest naprawdę to, co i do układania stogów, i do załadunku paszy treściwej, czy czegokolwiek, to jest to, co, co, co uważam, że starczy.
A, a sam biznes pan przewiduje, nie wiem, wymianę maszyny czy oddanie dealerowi, czy raczej samemu sprzedaż na wolnym rynku i kupienie samemu nowej? Jak to?
To znaczy, no właśnie przez to, że współpraca bardzo nam się układa tutaj z firmą Hitmasz, już są wstępne rozmowy, że i serwis nie boi się wziąć od nas maszyny, bo, bo jest historia.
Bo jest historia maszyny.
Jest historia maszyny, jest kupiona i w Hitmaszu, i jest prowadzona przez cały czas, więc myślę, że raczej dogadamy się w ten sposób, że będzie wymiana za dopłatą i zostaniemy dalej przy Hitmaszu.
Jest historia. No też często właśnie z klientem rozmawiałem, czasami właśnie to korzystanie z autoryzowanego serwisu jest też jakby w perspektywie czasu opłacalne, czy, czy firma chętniej odbierze tą maszynę, czy nawet sam klient jakby gdzieś tam obcy, który by kupował, widzi historię maszyny od A do Z w autoryzowanym serwisie, to też jest bardzo istotne.
No dokładnie, dokładnie. Dlatego mówię, rozmowy są z Hitmaszem i Hitmasz mówi, weźmiemy, na pewno się dogadamy. No i myślę, że, że, że będziemy działać razem.
I raczej nie wiem, to jest przyszły rok, czy jeszcze, czy jak to, no.
To znaczy, ja powiem, może nawet i ten rok.
Nawet i ten.
Nawet i ten rok, bo jesteśmy świeżo po pokazach tutaj na wystawie w Minikowie, gdzie obejrzałem tą maszynę i no jestem tak mocno tak zainteresowany, nie?
Aha. Nie no, nasz pan, pan Henryk Kołtowski firma Hitmasz, no ma tylko Manitou i Mustanga, także no. <laughs> To też jest ważne troszeczkę, że, że, że są gdzieś tam takie pewne sezony, jak widzimy u innych dealerów, że nie, ma, ma tam już kilka marek, tak, no stara się ogarnąć wszystko, tak, ale w tym przypadku firmy Hitmasz tak on zawsze jest sfokusowany i to jest ważne, że są jakieś relacje, że maszyna się najczęściej psuje w piątek wieczorem albo w sobotę.
No, że szuka gdzieś tam czegoś.
<laughs>
Dokładnie, ale i że firma po prostu, że tak powiem, trzyma się jednego, jest dobra w jednym, tak?
Czym?
Ja nie mówię, że te inne są może gorsze, ale chodzi o to, że tutaj, wie pan, ja przez telefon powiem, że na przykład tylne lewe koło ucieka olej i jest tylko pytanie, w którym miejscu i oni wiedzą, czy to ma być duży uszczelniacz, czy małe, tak? Ja nie znam, wie pan, czy to jest małe, czy to jest duże, bo to przecież no skąd?
Dokładnie.
A tam już jest wszystko, więc ja uważam, że jest dobrze.
Czyli super. Dziękuję bardzo. Myślę, że wszystko w sprawie. Dzięki, dzięki.
Dziękujemy serdecznie. Dziękuję bardzo.
Witam. Reprezentuję firmę Hitmasz, która między innymi dostarczała w dwa tysiące dwunastym roku ładowarkę teleskopową do gospodarstwa pana Mariusza Wróblewskiego. Firma Hitmasz już od ponad dziesięciu lat jest dealerem Manitou. Operujemy na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, zarówno w sektorze rolnictwa, jak i budownictwa. Zajmujemy się tylko maszynami Manitou, co pozwala na osiąganie wysokich standardów obsługi klienta, zarówno jeżeli chodzi o sprzedaż części, jak i usługi serwisowe, to jest, to znaczy naprawę. Siedziba firmy znajduje się w Toruniu przy ulicy Łódzkiej. Tam też można w dowolnej porze zapoznać się z różnymi modelami ładowarek teleskopowych Manitou, jak również i ładowarek przegubowych Mustang, które staramy się mieć cały czas na placu. Jesteśmy firmą rodzinną, zatrudniamy sześć, w sumie pracuje sześć osób. Wystarcza to, żeby opanować sytuację na naszym terenie.
Cały czas też inwestujemy w szkolenia mechaników serwisu, co się przekłada tym, że, że zyskują coraz większe uznanie nie tylko na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, ale również poza nim. Szczególnie jeżeli chodzi o maszyny bardzo wysoko wyposażone w elektronikę, czyli mówimy tu o maszynach obrotowych. Mamy też u siebie bardzo dobrze wyposażony magazyn części. Przypuszczam, że do nowych modeli są one osiągane gdzieś w granicach dziewięćdziesięciu procent. Części do starych maszyn jesteśmy w stanie dostarczyć w przeciągu dwudziestu godzin od chwili złożenia zamówienia, o ile oczywiście będą też dostępne na magazynie we Francji. W latach, kiedy rolnicy mogli korzystać z dotacji, firma nasza sprzedawała czterdzieści do czterdziestu pięciu maszyn rocznie. Natomiast teraz w okresie, kiedy tych dotacji nie ma, nie znaczy, że nie ma rynku. Sprzedaż ta oczywiście spadła i sięga poziomu dwudziestu pięciu do trzydziestu ładowarek teleskopowych, czterech pięciu ładowarek przegubowych. Jako pierwsi w tym roku w Polsce sprzedaliśmy najnowszy model ładowarki przegubowej Mustanga, model sześćset osiem. Firma Hitmasz w odróżnieniu od innych dysponuje ładowarką teleskopową, którą używamy do pokazów. Jest to własność naszej firmy i możemy w dowolnym momencie u klienta organizować pokaz, jeżeli jest takie życzenie. Co prawda nie są to wszystkie modele, nie mamy wszystkich do dyspozycji jako pokazowe, no ale powiedzmy daje to jakiś pogląd o marce Manitou.
No ja jeszcze może dodam tutaj przy naszej takiej wspólnej dys-, dyskusji o e, naszym nowym range'u, naszej nowej serii ładowarek, co się nazywa New A G. E, są to modele od modeli sześć trzy pięć i sześć metrów trzy i pół tony, model e, M L T siedem trzy siedem, trzy siedem tony, sześć przecinek dziewięć dziewięć metra, sto trzydzieści koni, skrzynię PowerShift. I właśnie na tym modelu troszkę chciałbym się skupić, bo uważamy, że to gdzieś tam może być nasz model taki flagowy, ponieważ rynek polski gdzieś tam właśnie oscyluje około tych siedmiu metrów w rolnictwie. W tej chwili te już moce silników sięgają już stu dwudziestu do stu trzydziestu koni, skrzynie PowerShift, sześć biegów do przodu, trzy do tyłu. Do, do tego modelu też takim modelem bliźniaczym, gdzieś myślę, który rynek też będzie zainteresowany, troszkę jakby niższym cenowo, będzie model M L T siedem trzy trzy, czyli trzy tony udźwigu, sześć dziewięć metra wysokość podnoszenia. I, i te trzy kluczowe modele, jak gdzieś tam myślę, są dla rolników najbardziej tam przydatne, uniwersalne, czy to małe, czy, czy średnie, czy większe. Plus do tego oczywiście oferta maszyn typu sześć dwa pięć M L T, czy M T sześć pięć, czy M T sześć pięć Easy oraz maszyn większych od czterech ton do do sześciu ton, takich ładowarek jak M L T dziewięć sześć zero. W tej, w tej chwili to, co gdzieś tam warto podkreślić, naszą nową kabinę w New Agu, jest to kabina o głośności o poziomie hałasu siedemdziesiąt trzy decybele.
Gdzie jak gdzieś tam się przyglądałem maszynom na rynku, jest to chyba poziom w tej chwili nieosiągalny dla nikogo innego, jeżeli chodzi o ładowarki teleskopowe. Zobaczymy, jak rynek zareaguje na nasze nowe kompakty M L T sześć trzy zero, które są w trzech wersjach, są i na napędach hydrostatycznych, i na napędach mechanicznych, koła dwadzieścia cali, koła dwadzieścia cztery cale. Także w naszej ofercie myślę, że jeżeli klient ma gdzieś tam parametry do ułożenia, takie jak gdzieś tam zasobność finansowa, czy, czy nie wiem, wielkość obory, czy, czy sposób załadunku, to cała nasza oferta, jeżeli chodzi o produkt, jeżeli chodzi o finansowanie, nasza oferta Manitou Finance, gdzie mamy w tej, w tej chwili dwie oferty finansowania, rok, gdzie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt zero procent i oferta trzyletnia, gdzie też jest zero procent dofinansowania. Te wszystkie rzeczy plus nasza jakby gdzieś tam generalnie myślę, że jedna chyba z lepszych sieci dealerskich, jeżeli chodzi o, o teleskopy, jest to ponad piętnastu dealerów rolniczych w Polsce, którzy współpracują z nami już od wielu, wielu, wielu lat. Myślę, że klienci mogą czuć się bezpiecznie pod kątem inwestycyjnym, pod kątem serwisowym, aby tak jak tutaj pan, co jedną maszynkę wcześniej, wcześniej kupił, gdzieś tam dalej powracać do nas, jeżeli chodzi o formę zakupu. A to jest dla nas bardzo ważne, że, że, że mamy klientów takich, którzy z nimi roz, rozmawiamy i oni czują, że nie był to zakup jednorazowy, że współpraca będzie się układała dalej.
W siedemdziesiątym piątym roku nabyłem to gospodarstwo. Hektarów było niedużo, bo tylko trzynaście, ale z, z, bieg, z biegiem czasu dokupywało się więcej, powiększało się, inwestowało się w maszyny, inwestowało się w budynki. No i tak powoli czas biegł, że dostałem, do, do, doszłem do wieku emerytalnego, ale rencistego. Także w latach dwa tysiące piątym przekazałem gospodarstwo synowi za rentę strukturalną. Jestem w tej chwili już na emeryturze trzy lata.